Witam Was czwartego listopada. <clears throat> Niestety <clears throat> dzisiaj jestem już sam. Wnuczek wyjechał, a ja muszę trenować przysiady. Jeszcze nigdy tak późno nie trenowałem. Jest godzina dwudziesta pierwsza. Myślałem, że będę z wnuczkiem trenować te przysiady, abyście się przekonali, jaki silny ten wnuczek jest, ale niestety wczoraj balowaliśmy do późna i dzisiaj nam zabrakło czasu. Wnuczek miał inne rzeczy do robienia, a potem przyszła już pora na <clears throat> jego wyjazd. A ja dopiero teraz zmusiłem się do treningu.
Obejrzałem dzisiaj <coughs> zmagania Rafała Frydrychowicza, który zajął piąte miejsce na zawodach. Miał, startowało tam piętnastu zawodników. Startował z młodzieżą, także sukces. Za dwa tygodnie będzie startować bodajże w Mediolanie. Mediolanie. Kurczę. I tam to będzie już start wśród weteranów. Ponownie w kategorii Classic Physique. W kategorii Classic Physique Pro Adrian Cyronek był trzeci. A bodajże Hubert Kulczyński był jedenasty. No i potem było jeszcze dwóch Polaków na bodajże dwunastym, trzynastym miejscu.
Właściwie, <clears throat> właściwie nie za bardzo mi się chce trenować i chyba zrobię jeszcze tą jedną serię i, i pójdę coś zjeść, a potem spać. Nagrywam te przysiady z powodu tego powodu, że <coughs> wczoraj obiecałem, że będzie filmik. Myślałem, że będzie razem z, z wnuczkiem. <coughs> Coś mnie dusi. Nie podoba mi się to. Wczoraj byłem <coughs> na szybkim spacerze siedemdziesiąt minut z mamą wnuczka, dlatego ten spacer był szybki, a teraz mam jakieś problemy z oddychaniem.
Także widzicie, że starałem się trochę. I do zobaczenia jutro. Pa, pa. A teraz taki dodatek dostałem od firmy Iron Horse. Tak jak widać, trzy takie środki i będę tego jadł przez trzydzieści dni, trzydzieści trzy dni, bo <clears throat> trzydzieści dni. <clears throat> Dzisiaj zjadłem przed tym treningiem, tym niby treningiem przysiadów, <clears throat> ten turkę testosteronę. I jutro będę jeść te następne na śniadanie jedno, po w południe drugie <laughs> i na noc znowu będzie tę turkę. No i to jest naprawdę wszystko na razie. Efekty będę obserwować i omawiać. Papa jeszcze raz.